Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Już w najbliższą niedzielę odbędzie się rajd pieszy z Kliszowa do miejscowości Kije. Proszę powiedzieć o szczegółach tego wydarzenia.
Zgadza się, jest to rajd towarzyszący dużej imprezie, jaką są obchody 320. rocznicy Bitwy pod Kliszowem. Rajd jest jakby integralną częścią całego przedsięwzięcia. Oficjalna część rozpoczyna się o godzinie 13 w Kliszowie, pod pomnikiem w Kliszowie upamiętniającym właśnie Bitwę Kliszowską. Około 13:30 zakładam powinien wyruszyć właśnie rajd, czyli przemarsz uczestników z Kliszowa, spod pomnika, o którym wspominałem, na teren Samorządowej Instytucji Kultury Kasztelania, gdzie będzie dalsza część uroczystości, między innymi rycerska msza polowa oraz pokazy grup rekonstrukcyjnych, a wszystko to oczywiście zostanie zwieńczone spektaklem w wykonaniu naszego Teatru Kasztelańskiego.
Trasa liczy ile kilometrów i którędy będziemy iść?
Trasa liczy około 4 km. Z miejscowości Kliszów udajemy się w stronę miejscowości Kokot i z Kokota właśnie w stronę Kij, tutaj na teren Samorządowej Instytucji Kultury Kasztelania.
Czy to jest jakaś historyczna trasa?
Niekoniecznie historyczna, natomiast jakby teren związany z bitwą, o której mówię, więc jakby rokrocznie kultywujemy tą tradycję i w tym roku nie będzie inaczej.
Kto zatem może uczestniczyć w tym rajdzie?
Nie ma tutaj żadnego limitu wiekowego. Zapraszamy wszystkich Państwa, od dzieciaków po seniorów, także całe rodziny. Nie ma jakichś żadnych zapisów, jest to sprawa otwarta, także gorąco wszystkich zachęcam.
Czas przejścia?
No 4 kilometry to tak zakładam około, myślę, nie wiem, 30-40 minut. Wszystko zależy oczywiście od warunków pogodowych. Podobno ma być ładnie w niedzielę, w co wierzymy, że będzie to sprzyjało w ogóle realizacji całego tego pięknego przedsięwzięcia.
Czyli chcecie upamiętnić nie tylko to wydarzenie, czyli bitwę pod Kliszowem, ale i też poruszać się.
Zdecydowanie, jakby zawsze podkreślam, że aktywność sportowa jest świetną formą spędzania czasu, rodzinnego spędzania czasu, a przecież ten piknik historyczny jest genialną okazją do tego, żeby po prostu spotkać się ze znajomymi, z bliskimi, porozmawiać i fajnie spędzić czas na terenie właśnie kijskiej Kasztelanii.
Cieszy się dużym zainteresowaniem ten rajd rokrocznie?
W tych edycjach, w których brałem udział, ta frekwencja była, no, powiedziałbym, spora. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo uczestników.
Czy będziemy musieli się jakoś specjalnie ubrać na ten rajd?
Nie, myślę, że jest to trasa łagodna w przejściu, nie wymagająca nie wiadomo jakiegoś specjalnego ubioru. Wiadomo, Odzienie sportowe bardziej sprzyja przemieszczaniu się. Zakładam, że część osób, która będzie brała udział w rajdzie, będzie w oficjalnych strojach. Zapewne będę taką osobą ja, więc nie zakładam, że będę przemierzał te 4 km w stroju sportowym, ale w zupełności w niczym to jakby nie przeszkadza, żeby tą trasę rajdu skutecznie, szybko i bezpiecznie pokonać.
Będziemy się poruszać drogami publicznymi, czy zatem rajd będzie bezpieczny?
Tak, tutaj jakby liczymy na wsparcie Komendy Powiatowej Policji w Pińczowie i oczywiście niezawodnych strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Kije.